Jesteśmy dziś gośćmi w Klinice Chirurgii Onkologicznej, Ogólnej i Naczyniowej w 5. Wojskowym Szpitalu Klinicznym w Krakowie. A naszym gościem jest pan Marcin Pochroń, kierownik zespołu do spraw pakietu onkologicznego. Panie Marcinie, dwa pytania. Kiedy potrzebne jest skierowanie?
Dzień dobry. Co do zasady system w Polsce udzielania świadczeń medycznych w ramach systemu jest tak skonstruowany, że potrzebujemy skierowania, żeby dane świadczenie zostało udzielone, natomiast jest od tego szereg wyjątków. Zawsze potrzebujemy skierowanie do szpitala na oddział, zawsze potrzebujemy skierowania na badania kosztochłonne, ambulatoryjne, potrzebujemy do lekarza specjalisty w AOS-ie, natomiast wyjątki, w których nie musimy takiego skierowania mieć, dotyczą poradni psychiatrycznej, onkologicznej, wenerologa, dentysty, ginekologa i położnika. I to są jakby te świadczenia ambulatoryjne. Oprócz tego mamy jeszcze badania profilaktyczne, na które nie potrzebujemy skierowania, badania przesiewowe, na które również skierowanie nie jest potrzebne, oraz mamy z ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej wyszczególniony szereg pacjentów, którzy mogą korzystać bez skierowań do lekarzy specjalisty. No ale to jest długa historia, więc może o tym nie będę opowiadał.
To powiedzmy, co to jest karta DILO i do czego służy?
Karta DILO jest dokumentem, który lekarz rodzinny bądź lekarz ambulatoryjnej opieki specjalistycznej wystawia pacjentowi, u którego podejrzewa bądź diagnozuje nowotwór złośliwy i w ramach tej karty kieruje pacjenta na diagnostykę wstępną bądź pogłębioną celem rozpoczęcia diagnostyki, potem dalszego leczenia. Zatem jakby konkludując, karta DILO jest takim wielkim przyspieszaczem terminów w ramach świadczeń NFZ-owskich.